I w tym momencie właśnie rozpoczął się mecz Błękitni Stargard Olimpia Elbląg. Miejmy nadzieję, że zobaczymy dziś ciekawe widowisko obfitujące w dużą ilość akcji podbramkowych. Znakomicie natomiast piłkarze Olimpii prezentują się na obcych boiskach, skąd przywieźli jak do tej pory 10 punktów. Oj, mamy rzut karny. I mamy, proszę Państwa, rzut karny. Faulowany został jeden z zawodników w żółtej koszulce. To bodajże Hubert Sadowski powalił napastnika drużyny Olimpii Przemysława Brychlika i piłkarze Olimpii Elbląg w 8. minucie spotkania staną przed ogromną szansą na otworzenie wyniku dzisiejszego spotkania. Do piłki podchodzi już grający z numerem 56 Cezary Demianiuk. To on będzie egzekwował rzut karny w tej sytuacji. Jest to piłkarz, który do tej pory nie miał jeszcze żadnej bramki na swoim koncie w obecnym sezonie drugoligowym. No cóż, zobaczymy, jak w tej sytuacji się zaprezentuje. Naprzeciw ma pogromcę, prawdziwego pogromcę rzutów karnych Mariusza Rzepeckiego, który już niejednokrotnie wychodził z takich opresji. Zobaczymy, czy dziś sobie poradzi 35-letni golkiper stargardzki. No proszę bardzo! Znakomita interwencja bramkarza uchroniła zespół Błękitnych Stargard przed utratą bramki niemal na rozpoczęcie dzisiejszych zawodów. No nie popisał się tym uderzeniem Cezary Demianiuk. Wojciech Fadecki. Zobaczymy, na jakie rozegranie się zdecyduje. I strzał! I czy była bramka? Uderzenie, tak, jest! Na uderzenie z pola karnego zdecydował się Filip Karmański. Jest to jego pierwszy celny strzał w tym sezonie. Pierwsza bramka, jaką uzyskał.
Proszę przede wszystkim o kulturalny i gorący doping dla swoich zespołów.
Olimpia nie będzie jednak z pewnością rezygnowała z osiągnięcia korzystnego rezultatu na boisku w Stargardzie. Sunie właśnie w tym momencie z kolejnym atakiem na prawej stronie. Michał Balewski dośrodkowuje w stronę Przemysława Brychlika. Tam jednak szybciej od napastnika Olimpii do piłki dopadł Mariusz Rzepecki i w tym momencie sędzia spotkania Marcin Kochanek zaprasza piłkarzy na przerwę. Po 45 minutach Błękitni Stargard prowadzą z Olimpią Elbląg 1-0 po bramce strzelonej przez Filipa Karmańskiego. Zapraszam Państwa za 15 minut. Pierwsze 45 minut jednak przyniosło tylko tą jedną bramkę, a teraz przed momentem właśnie rozpoczęła się druga część spotkania. Miejmy nadzieję, że będzie podobnie jak pierwsza, bardzo interesująca. Jakub Ostrowski. Dalekie zagranie w stronę Piotra Kurbiela. Piotr Kurbiel utrzymuje się przy piłce. Po swojej lewej stronie ma Krystian, zdecyduje się na strzał i bramka! Ale piękne uderzenie zza pola karnego w 82 minucie spotkania. Piotr Kurbiel, były zresztą piłkarz Olimpii Elbląg, zdecydował się na strzał, techniczne uderzenie trafiło w okienko bramki Olimpii Elbląg i mamy 2-0 dla Błękitnych Stargard w starciu z Olimpią Elbląg. Dla Piotra Kurbiela, 23-latka pochodzącego z Radomia, jest to dopiero drugie trafienie w tym sezonie, ale jakże ważne. Strzelił drużynie, w której występował przed dwoma sezonami, w której strzelał niegdyś bramki. Tym razem jednak okazał się katem Olimpii Elbląg, bo trudno sobie wyobrazić, aby grająca w 10 Olimpia Elbląg zdołała odwrócić losy tego spotkania.
21 Hubert Krawczyk.
Hubert Krawczun został upomniany żółtą kartką. Zaraz zobaczymy także dwie zmiany. Na minutę przed końcem na plac gry wejdą za chwilę tacy piłkarze jak Krystian Mądrowski. Będzie to, ale szansa dla... I bramka! I bramka, proszę Państwa, to jest bramka kontaktowa, 89, nawet 90 minuta spotkania. Tomasz Lewandowski, kapitan drużyny Olimpii Elbląg, znalazł się niepilnowany w polu karnym Błękitnych Stargard i z najmniejszej odległości wcisnął piłkę do bramki.
Zagranie w stronę Tomasza Lewandowskiego i w tym momencie sędzia kończy dzisiejsze spotkanie w 11. kolejce rozgrywek piłkarskiej drugiej ligi. Błękitni Stargard pokonali Olimpię Elbląg 2-1. Bramki dla gospodarzy w 27 minucie strzelił Filip Karmański, natomiast w drugiej połowie na 2-0 podwyższył Piotr Kurbiel. Gola honorowego dla gości uzyskał w 90. minucie Tomasz Lewandowski. Ja dziękuję serdecznie Państwu dzisiaj za uwagę i zapraszam na kolejne transmisje przeprowadzone przez kanał internetowy tvcom.pl. Do usłyszenia.
Witam Państwa serdecznie na konferencji pomeczowej. O zabranie głosu jako pierwszego poproszę trenera Olimpii Elbląg, pan Adam Nocoń.
No na pewno mecz taki, bym powiedział, z cyklu pechowych, bo bardzo pechowo zaczęliśmy od niestrzelonego rzutu karnego, potem czerwona kartka dla Czarka Demianiuka, który tutaj był, jakby to powiedzieć, negatywnym bohaterem, bo tutaj nie strzelił karnego, tutaj była na nim kartka, czy był faul, to nie wiem, ale negatywnym bohaterem w sensie takim, że w tych zdarzeniach uczestniczył. Na pewno nie zarzucam mu tego, że nam zawalił mecz, ale summa summarum na pewno tu uczestniczył w tych dwóch zdarzeniach. Co do meczu uważam, że remis był w naszym zasięgu bezwzględnie, nawet w dziesiątkę. Potem zmieniłem ustawienie na 3-4-2, co dało efekt, że strzeliliśmy bramkę, no ale niestety też straciliśmy. Myślę, że na pewno wszystko miało na to wpływ i rzut karny, i gra w dziesiątkę, ale mam niedosyt. Mam niedosyt, że tutaj nie ugraliśmy choćby punktu, bo uważam, z przebiegu meczu na pewno było nas na to stać. Ja oglądałem jak każdy trener swojego przeciwnika i bardzo mi się gra w tym sezonie podoba Błękitnych i spodziewałem się tutaj bardzo ciężkiego meczu, aczkolwiek po cichu liczyłem, że będą wypompowani z Wisłą, po meczu z Wisłą i tak też chyba było. I dlatego nawet w dziesiątkę mieliśmy szansę, żeby dogonić wynik i tutaj wywieźć punkcik. No niestety co zrobić, trzeba przygotowywać się do następnego meczu. Dziękuję.
No to się wszystko zgadza. Trener ocenił bardzo dobrze to spotkanie i myślę, że tylko mogę dołożyć do tego, że Mario dzisiaj wybronił w decydującym momencie właśnie ten rzut karny, który miał duży wpływ na to, że wygraliśmy to spotkanie, bo byliśmy trochę podjechani. To było widać, nie było tej takiej dynamiki, nie było wyprowadzenia szybkiego akcji. I Olimpia prezentuje się bardzo dobrze w tej rundzie i jest zespołem wybieganym. Zresztą ostatnio bodajże chyba 5 meczy wygraliście, czy 4 pod rząd?
4, 3, 3, 3.
Tak, no 3, ale 18 punktów mając, my chcieliśmy do nich doskoczyć. Wiedzieliśmy, że w swoich szeregach mają też dobrych piłkarzy. No i mecz nam się bardzo fajnie ułożył, bo niestrzelony karny, za chwilę żółta druga i graliśmy w przewadze. No szkoda, że żeśmy tego nie wykorzystali, bo tam parę sytuacji było, czy to jak na 1-0 z boku Bochniak szczególnie wchodził, jakby dobre było dogranie. Zresztą jedną przy stanie 2-0, jedną piłkę, to już chyba się nie mylę, bramkarz wyciągnął w cudowny sposób tam po ziemi i daliśmy się zepchnąć z tego względu, że my raczej już broniliśmy tego wyniku, bo wiedzieliśmy, że nas na więcej nie stać dzisiaj i tak robiliśmy te zmiany, żeby dowieść te trzy punkty. Trzy punkty nam się udało dowieść. Po meczu, gdzie najsprawiedliwym wynikiem byłby rzeczywiście, trener dobrze ocenił remis, ale my niektóre mecze przegraliśmy właśnie będąc zespołem lepszym. I takie 5 meczy, gdzie my przegraliśmy, to przynajmniej w 3 byliśmy zespołem lepszym, a błędy zadecydowały o tym, że traciliśmy bramki, no i summa summarum jednak i dzisiaj nam trochę szczęście pomogło w tym, że zdobyliśmy 3 punkty, a nie jeden i duże gratulacje dla zespołu. Mamy 18 punktów i idziemy raczej w tą górną połowę tabeli, nie patrzymy się za siebie. No i przed nami następne mecze interesujące, bo i puchar, gdzie trafiliśmy na Sandecję. No i duże, duże, mówię, brawa, bo w tych warunkach, w których my jesteśmy, nie zganiam na nic, ale robimy wszystko na najwyższym poziomie, także więcej, na dzisiaj na więcej nas nie postać.
Renderforest.com.